Dzień dobry, dzień dobry, nazywam się Krystian, a dzisiaj kolejny odcinek z Minecrafta. Coś się zacina. Po ukraińsku mam napisy? O, coś się mi zacina. Oj, chwileczkę, bo mi zacina. Okej. Nie wiem, co dzisiaj będziemy robić, ale w tytule już pewnie macie. <laughs> Okej. To zrobię cięcie, gdy... A nie, patrz. Zrobię cięcie, gdy dotrzemy tam. Okej, teraz jesteśmy tu. No i robimy tutaj, tutaj, tutaj. Przerwa. A tutaj, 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 tutaj. Dotąd linię. A później będziecie wiedzieć z innych odcinków. No dobra, teraz było cięcie. <laughs> Chwilę, bo zapomniałam włączyć kamerę. No i dalej robimy, robimy, robimy. Ale raczej później w następnym odcinku będzie jak to, a właściwie nie wiem, czy widzieliście, ale trochę się pozmieniało. Już nie mam tego, tylko mam te pochodnie. O, tutaj elektrownia. O. Idziemy. O, okej, jesteśmy. Mamy drewionko. Jesteśmy w sterowni. Co jest? A. Okej. Chodźmy w głąb. Zapomniałem. Muszę to zrobić. O, dzień się robi. Pokażę wam, co tam się stało. Zawalone tu jest. A tu się w ogóle nie da wejść.
Co?
Okej. Teraz idziemy sobie tutaj. Oj, chwileczkę, bo tutaj się zakręciłem. Zakręciłem się. My sobie wyjdziemy i zobaczymy, jak to wygląda. Właściwie i tak zaraz będę musiał kończyć, bo już 3 minuty filmu, ale i tak wam dużo pokazałem. Ale patrzcie, nastąpił tu wybuch. No i wszystko zasypane. No i patrzcie, co się działo. Wow, wszystko zawalone, ale 4 minuty max muszę kończyć, bo później długo mi będzie się wrzucało. No dobra, tutaj będą magazyny. Na następnym odcinku dokończymy robienie magazynów. A teraz pa, pa.